Nieprawda, można takim nożem doskonale, doskonale ciąć, doskonale robić feather sticki.
Każdy może spróbować.
No, z pięknie wyprofilowanym grzbietem. No i zobaczcie, jak to krzesze, nie? Korę brzozy też jest doskonałą rozpałką i też to jest od jednego tutaj uderzenia. Od razu. Od razu rozpalone. Zeskrobać materiał. O, zobaczcie. Tak można sobie pięknie zeskrobać tą smolną szczapkę. I tak samo to będzie od strzała, od jednego po prostu strzała. Już. Cyk, cyk.
Przy krzesaniu nie jest.
Przy krzesaniu akurat tak, faktycznie nie jest. No ale nie ma również żadnego problemu, żeby zwykłe drewno rozpalić. Okej.
16.
To zacznijmy może od kontekstu. Chciałbym się zapytać Państwa, jaką zimę Państwo pamiętacie taką najbardziej srogą, najbardziej taką zimną, taką przeszywającą? Ile to było stopni?
Plus 3.
Plus 3, nie? A taka najbardziej sroga zima, ile? Minus 10?
Minus 20 było.
Minus 20. Kto da więcej?
Nie, minus 25.
20 parę.
Minus 25 tutaj daje. Kto jeszcze? Kto jeszcze mówi?
A nie o to jest pytanie.
Rekord w Polsce to chyba było minus 40 albo minus 50, coś takiego.
A to na zewnątrz.
Tak, no, a jak inaczej? A wyobraźcie sobie, że daleko na Syberii jest kraina, która się nazywa Jakucja i tam normalnie temperatury schodzą do minus 50, 60, nawet rekordy padają minus 75 stopni. Czy Państwo sobie wyobrażają minus 75 stopni? To jest wręcz trochę niewyobrażalne. Ciężko sobie nam, Europejczykom, Polakom, wyobrazić minus 40 na przykład. Bardzo ciężko. Bardzo ciężko.
A minus 75, no to jakaś abstrakcja jest, żeby żyć, egzystować w tamtych warunkach. Kwestia jest o tyle ciekawa, że na przykład tam w Jakucji nie ma kanalizacji, nie ma gazu. Ale nie dlatego, że Jakuci, nie wiem, są na tyle prymitywni, nie. Po prostu 2 metry w głąb ziemi jest po prostu lodówka, jest zamrażalnik. Można sobie wykopać normalnie 2 metry w dół piwniczkę i macie przez cały rok 24/7 lodówka. I Jakuci tam trzymają na przykład wodę w postaci kostek lodu, którą pobierają z jeziora i tak dalej. Jakuci to w ogóle są mistrzami survivalu, bo minus 60, minus 70 stopni to świat zaczyna inaczej w ogóle wyglądać. W ogóle inaczej to zaczyna człowiek odbierać to i w zasadzie te temperatury są takie niskie, że dla przykładu, żeby to zobrazować to bardziej. Jak na przykład w sklepie Jakut kupuje banana, powiedzmy sobie, przy minus 70 stopniach i nie schowa tego banana na przykład za pazuchę i idzie z tym bananem na przykład w ręku, w rękawiczkach, nie? Trzyma ten banan, który jest wystawiony na tak skrajnie niską temperaturę i jak on wraca do domu, to ten banan jest tak twardy, że można nim jak młotkiem wbijać gwoździe.
No ale to było na
I w takiej rzeczywistości oni egzystują. Baterie. Czy Państwu się zdarzyło na przykład przy minus tam 10, że baterie zaczęły padać? Czy zdarzyło się Państwu, że przy minusowych temperaturach inaczej zaczęły działać na przykład kuchenki gazowe, zapalniczki gazowe, prawda? To przy minus 50, no to jest mistrzostwo survivalu. No i w Jakucji jest taki bardzo wyjątkowy typ noża. Nóż jakucki, my to tak mówimy w Europie, mało kto zna w ogóle ten rodzaj noża. W Jakucji mają różne nazwy na ten nóż, bo są różne rodzaje noża jakuckiego. Też nie każdy sobie zdaje z tego sprawę. Są różne rodzaje noża jakuckiego. Żeby nie mieszać, to nie będę wprowadzał tutaj Państwu różnych nazw, bo to jest bez sensu. Wystarczy, że zapamiętają Państwo dwa typy. Dwa typy noża jakuckiego. Taki bardziej do pracy w drewnie, to jest właśnie taki nóż jakucki.
On ma strudzinę tak zwaną. Strudziny były na przykład wykorzystywane w szablach polskich, albo na przykład w katanach, to się nazywa bochi. I to nie było kute, tylko to było strugane. Stąd nazwa strudzina z polskiego. Oczywiście no, tam mają swoje nazwy, my mamy swoje nazwy. Można tutaj sobie podesłać. I właśnie to jest ten typ. Właśnie, tak to się prezentuje. Nóż jakucki jest asymetryczny. To jest taka nowość dla Europejczyków, ponieważ my tutaj przeważnie historycznie to używaliśmy noży symetrycznych, a właśnie tam dalej w Azji, też w Japonii często używali noży asymetrycznych. Do budowy noża jakuckiego jeszcze dojdę, ale na razie jeszcze wspomnę o drugim typie noża. Noża, który mniej się nadaje do pracy w drewnie, a jest takim nożem bardziej myśliwskim. Na ryby, do oprawiania zwierzyny. I on ma takie właśnie głębokie, kute zbrocze. Głębokie, kute zbrocze. I to jest taka zasadnicza różnica. O, proszę.
Radku, mogę mieć pytanie?
Słucham.
Te zbrocza, które masz na nożach, to robiłeś samodzielnie, tak?
Tak, oczywiście. Wszystko, co tu jest na stole, zarówno pochwy skórzane, do których dojdę w swoim czasie, bo to też jest ciekawa sprawa. Zarówno zbrocza, zarówno szlify, fileworki, to wszystko było przeze mnie robione ręcznie. Zostając jeszcze przy tym typie noża właśnie do pracy w drewnie, to jest bardzo ciekawe, że archeologicznie znajduje się znacznie częściej właśnie tego typu nóż. Tego typu nóż ze strudzinami. I Jakuci bardzo lubią ozdabiać te noże dodatkowymi strudzinami, na przykład na asymetrycznej stronie. O, tutaj mamy taką strudzinkę, taką wąską, taką wąską i fileworka. I Jakuci właśnie kochali to ozdabiać. Właśnie tutaj mam zdjęcia właśnie znalezisk na tej konweksowej stronie, bo nóż jakucki ma dwie strony. Osoba, która na przykład zajmuje się ciesielstwem, obrabia drewno, to będzie wybierał właśnie tego typu nóż ze strudzinami, który może być grubszy. Głownia może mieć grubszą, węższą. Taka głownia na przykład nadaje się do batonowania drewna, a na przykład taka myśliwska się nie nadaje. Myśliwy właśnie będzie brał wersję noża jakuckiego. O, tutaj mam wersję bardziej myśliwską z kutym zbroczem, właśnie taka.
I właśnie to myśliwy będzie brał albo wędkarz. I taka głownia może być bardzo, ale to bardzo cieniutka, ostrzona w zasadzie na taką brzytwę. Brzytwę, bardzo cieniutkie, bardzo ostre ostrze, które idealnie przechodzi przez dzika, przez jelenia, na ryby również, ale nie nadaje się tak dobrze do pracy w drewnie jak ten nóż. Do batonowania też się nie będzie nadawał, ponieważ on ma tak gigantyczny konweks, tak przesadzony konweks w tą stronę, że przy próbie batonowania ten nóż będzie skręcał. Nóż jakucki można skustomizować pod osoby leworęczne albo pod osoby praworęczne. To, po jakiej stronie jest zbrocze, determinuje osobę, która będzie władała tym nożem jakuckim. Nie ma zgody nawet wśród Jakutów, jak powinno się ostrzyć nóż jakucki. Z jednej strony nóż jakucki przypomina dłuto i wiele osób mówi, żeby faktycznie ostrzyć to jak dłuto na jedną stronę, a niektórzy uważają, że trzeba na obie strony ostrzyć. Oczywiście z zachowaniem umiaru, żeby nie zniszczyć tej strony płaskiej.
A jest włos, jak ostrzysz nóż?
Jak?
Czy zostaje włos, jak ostrzysz nóż?
Drut, chodzi ci o drut?
No, drut jak tam.
No, drut, włos. Oczywiście ten drut trzeba usuwać na skórze, czy na jakimś takim kamieniu o bardzo wysokiej gradacji, naturalnym. Ostrzenie noży jakuckich to też jest sztuka i też inaczej to się odbywa niż w przypadku normalnych noży, nie wiem, Victorinoxów, Opineli, noży właśnie takich europejskich. Aczkolwiek wersja noża jakuckiego właśnie do drewna mi subiektywnie odrobinę przypomina pukko. Zdarzały mi się zauważać znaleziska archeologiczne, które miały szlif po tej stronie konweksowej, bardzo podobny do noży pukko właśnie. A druga strona miała oczywiście zbrocze, miała oczywiście, znaczy przepraszam, strudzinę tutaj i była oczywiście płaska. Warto jeszcze powiedzieć kilka słów o pochewce. Pochewki na noże jakuckie są o tyle ciekawe, że są bardzo wygodne. One się poddają, to jest rzemień, są tutaj mocowane na rzemienie, one się poddają, gdy na przykład siadamy przy ognisku albo nie zawadzają. I to jest bardzo ciekawe. Jak we współczesnych nożach, na przykład bushcraftowych, Są paski przyszywane, to ta skóra, każda skóra pracuje. Każda skóra pracuje po roku, po dwóch, po 5 latach. Taki pasek może się wyświechtać, może się uszkodzić. No i wtedy jest problem z wymianą takiego paska. Trzeba by było cały ten szew usuwać i tak dalej, i tak dalej. A w przypadku noży jakuckich mamy tutaj otwór specjalny na rzemień i ten rzemień są w specjalny sposób również wiązane. I co to daje? Możemy w łatwy sposób usunąć ten rzemień i wstawić nowy. To jest dosłownie 5 minut pracy, a mamy świeży rzemień, niezniszczony, fajny i możemy taką procedurę robić w zasadzie co roku albo kiedy nam się podoba. No, to jest świetna sprawa. Tutaj jeszcze dodatkowe materiały znalezisk archeologicznych przesyłam Państwu dalej. Kolejna istotna sprawa. Oprawa. Oprawa noży jakuckich, w których głównie są oprawiane, jest również całkiem ciekawa. Mogłoby się wydawać, jeszcze tego nie pokazywałem, o, jeszcze tak. Mogłoby się wydawać, że te oprawy są bardzo proste i całkiem niewygodne, ale to nic bardziej mylnego. Jeśli sobie złożycie tak pięść i ją troszeczkę otworzycie, jakbyście trzymali nóż, to robi wam się taka fałka. Taka fałka. I właśnie noże jakuckie są w ten sposób obrabiane, idealnie, żeby się wpasowywało w dłoń. Czasem to jest bardziej przypomina literę V, czasem to bardziej przypomina jajko, ale chodzi o to właśnie, żeby dobrze wypełnić dłoń. Pukko również ma całkiem podobne rękojeści. Bardzo, bardzo lubię również pukko. I to jest kolejny taki element wspólny, że ten świat zachodni łączy się z tym dalekim wschodem, bo w Japonii również są popularne noże asymetryczne. No, Jakuci deklarują się jako taki lud pacyfistyczny, że to są pacyfiści. I to w sumie ma troszeczkę racji, że używają noża jakuckiego nie do zabijania drugiego człowieka, tylko typowo to jest nóż taki do pracy. I to ma sens, ponieważ skąd tacy ludzie wzięli się w ogóle w tak skrajnie niegościnnych warunkach? No właśnie prawdopodobnie uciekali przed jakimiś plemionami, które były agresywnie nastawione. Oni nie chcieli się dać podporządkować tym plemionom i uciekli właśnie w takie niegościnne rejony i się zaadaptowali.
W ogóle taka geneza noża jakuckiego kojarzy się z nożem kościanym. Gdy weźmiemy kość jakiegoś zwierza i przetniemy ją wzdłuż, to powstaje nam naturalne właśnie takie zbrocze tutaj. To jest też ciekawa anegdota tutaj. No, później taką kość ostrzyli, no i wychodziło coś mniej więcej na kształt noża jakuckiego. Taka jest przynajmniej legenda. Noże jakuckie to nie tylko noże. W Jakucji ten kształt, czyli w zasadzie taki grotu włóczni można by powiedzieć, właśnie używają do polowań na naprawdę duże zwierzęta, nawet do obrony przed niedźwiedziami. Słyszałem taką historię, że Jakut wykonał włócznię, właśnie nóż jakucki plus jakiś drzewiec i przykrył, zaatakował go niedźwiedź i przykrył końcówkę właśnie tej dzidy kapeluszem, właśnie nóż jakucki przykrył kapeluszem i niedźwiedź wbiegł właśnie w ten kapelusz, myśląc, że to jest człowiek, on się ukrył również w krzakach i niedźwiedź sam się nabił na ten nóż jakucki, więc to jest multifunkcjonalne narzędzie, które można używać zarówno do polowań, zarówno do pracy w drewnie, również do kruszenia lodu. Gdy taki Jakut chce sobie zrobić herbatkę albo nie wiem, zupę i tak dalej, i tak dalej, on wchodzi do tej piwniczki, o której wspominałem na samym początku i bierze taką bryłę lodu i kruszy ją. Dlatego może kruszyć, ponieważ nóż jakucki to jest troszeczkę dłuto. Gdybyśmy przekroili samiuteńką końcóweczkę noża jakuckiego, to by nam trójkątny przekrój wyszedł. To jest bardzo dobry właśnie taki przekrój, który często się stosuje na szydła. Zwiększa to wytrzymałość. Więc do wiercenia, do cięcia doskonale ten nóż się nadaje. Do batonowania niestety nie, w przypadku wersji właśnie z kutym zbroczem, ale jak ktoś woli, to można ze strudziną. Więc wachlarz kustomizacji noża jakuckiego, dopasowanie do ręki, dobór materiałów. Taki wachlarz niesamowity dają noże jakuckie dopasowania właśnie do konkretnej osoby, że to jest właśnie, wydaje mi się, najpiękniejsze w tych nożach. Jakieś pytania? Ktoś ma?
No, czy tam istnieje w ogóle jakakolwiek seryjna produkcja, czy to jest wszystko pojedyncze egzemplarze?
Czy może... Tak, w zasadzie wydaje mi się, że
Pojedyncze egzemplarze.
Że to jest wszystko ręczna robota. Chociaż...
Tam żyją przede wszystkim, Przemku, ludy, które te dalekiej północy to wystarczy.
Ja nie mówię, że fabryka, ale może jakaś manufaktura, nie wiem.
Nie, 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 nie ma czegoś takiego, dlatego że tam są ostatnie plemiona, które żyją, można powiedzieć, może nie dziko, trochę są ucywilizowane, ale to Ray Mears pokazał dokładnie, na czym to polega, że tam każdy w swojej wiosce jak gdyby zajmuje się inną profesją, nie? Ty jesteś szewcem, ja robię noże, ktoś tam robi coś innego, nie? I oni się wymieniają. I to jest taka bardzo fajna symbioza. Natomiast oczywiście ruskie już ich tam, wiesz, chcą ścisnąć, nie?
No niestety, to prawda, do XIX wieku te ludy były powiedzmy wolne, ale niestety Rosja carska zajęła te tereny. No i Jakuci, którzy chcieli uciekać przed tą przemocą nawet na tak gigantyczne, na tak daleką północ w zasadzie, do tak niegościnnych terenów, no a i tak Rosja carska ich tam zamknęła niestety.
Jak się nazywają te ludy? Na E to jest, nie?
Jak jak?
Na E nazywają się te ludy.
A,
Ewenkowie, nie?
Ewenkowie, właśnie.
no.
No, Ray Mears bardzo dobry materiał na ten temat nagrał i polecam. Natomiast produkcji seryjnej na pewno tam nie ma żadnej. Tam są kowale, którzy robią noże po prostu.
Bardziej jest już...
Tak jak w Finlandii.
Bardziej... O tak, no kolejne podobieństwo do Finlandii. Też mroźny klimat, też noże mniej więcej, przynajmniej ten typ strugany, też podobny. Jeszcze chciałbym taki pewien mit rozwiać, a mianowicie taki mit, że gdy na przykład osoba z praworęcznym jakutem weźmie taki jakut do ręki, to on nagle przestaje ciąć, przestaje działać.
Dziękuję.
To nieprawda. To nieprawda, można takim nożem doskonale, doskonale ciąć, doskonale robić feather sticki i tak dalej. Oczywiście jakbym miał właśnie stricte leworęcznego jakuta, to by to jeszcze lepiej działało. Ale nie ma żadnego problemu.
Każdy może spróbować.
No.